Siemanko, zapraszam do oglądania kolejnego odcinka z serii Zagrajmy w Lords of the Fallen. I jak widzicie, jestem w tej ostatniej lokacji, którą zwiedzałem, ale na samym początku, bo tutaj zaraz jest Lord, ostatni Lord. Nie pochwaliłem wam się jeszcze w poprzednim odcinku tym młotem. Znalazłem go w jednym z portali, które otwierają się po zabiciu bossa. Na pewno pamiętacie, bo znalazłem go podczas odcinka. Nazywa się Mucha. On 118 obrażeń i skaluje się z wiarą, czyli coś dla mnie. No i słuchajcie, tutaj już to wejście było otwarte od samego początku, tylko że tu była taka przepaść. I jak my nacisnęliśmy chyba te dwie dźwignie, to w ogóle jak poszliśmy do tego potwora, któremu darowałem życie, Lorda, to tutaj właśnie pojawił się taki most. No i dobra, spróbuję może w walce wręcz tym młotem go pokonać.
Mighty Antanas, there must be something that has been keeping people from finding a way inside the hand of fallen Adyr for so long.
Coś tam, niektóre ataki jego pamiętam.
All the tales of people who have been in this chamber have something.
Miejmy nadzieję, że się uda. Też ma fajną broń. Dobra, teraz mogę go dźgnąć. Jak ty tu teraz będziesz mnie atakował? No zaatakuj mnie. Ten skok do mnie jest dobry, bo on w tym momencie jest chwilę... O! Kurde, to też jest dobre, bo on tutaj o sobie stoi i czeka. Dobra, dobre i tyle, co go trafiłem. Rzuci się na mnie. Bardzo dobrze. Odpalę sobie może tą obronę. Zdążę. Kurde, no nie zdążyłem do końca, ale on mnie trafił. Ale teraz mu się odegram. No już jedna ta część tego jego życia już jest prawie zbita. Na razie idzie dobrze. Gorzej jak w następnych fazach jakieś nowe ataki załączy. Pamiętam, że było coś, jakiś atak z błyskawicą. No dawaj. Dobra, teraz jest możliwość zaatakowania. I jeszcze raz. Poprawka, bardzo dobrze. Możesz tak strzelać cały czas. Kurde, trafił mnie, no. Nie, no teraz to sobie podładuję życie. Poczekam. On chwilę czeka na swój ten młotek, czy co to jest. Ja też poczekam. Teraz cię zaatakuję.
Może teraz jeszcze raz? Kurde. Ale trafiłem go też, dobra. No dawaj. Teraz by się przydało, żebyś rzucił... O właśnie. Ja cię teraz nie będę atakował, tylko podładuję sobie życia. Zatrzymam sobie tych eliksirów na później. Jaka ta moja taktyka jest dobra. A teraz cię zaatakuję. Kurde, trzecia faza. Kurde, złapał mnie w te błyskawice. No nie no. Oh. Dobra, teraz się podładuję. Zaatakowałbym cię, ale... Kurde, nie mogę. Może teraz. Tak, skocz do mnie. O, to mi chodziło. A, bo nie poczekam. Właśnie. Bo ty, kolego, będziesz chciał do mnie doskoczyć. Nigdzie mi się nie śpieszy. O, możesz tak skakać cały czas. Dobra. I jeszcze raz. I w sumie już rozgryzłem taktykę na niego. Teraz by się przydało to, tak, bo on... A nie, będzie się rzucał na mnie. Kurde. Teraz będą te błyskawice. Choroba jasna. No złapał mnie. Ale jeszcze mi się <laughs> ładuje trochę te życie. Jest szansa, że przeżyję. Tak sobie podładuję życia, dobra. No dawaj. Tak jesteś mocny? I jeszcze raz. Dużo tego życia nie zostało. Jest. No, dawaj, dawaj, atakuj.
Bardzo dobrze. O ten atak mi chodziło. I mamy ostatniego lorda pokonanego. Niszczyciel pokonany, dobra. Zbieramy fanty. Błyskawica, młot. Może coś lepszego od mojego? Oczywiście. Kurde, trochę więcej waży. Bierzemy go. Jest dobry. To jest ten jego młot. I teraz tak, możemy wejść sobie tam, ale ja jeszcze cofnę się, bo zostawiłem tam portal, który otwiera się po zabiciu bossa. Więc sobie tam pójdę. Zobaczymy, co tam będzie. Oby nic, z czym miałbym walczyć. Najlepiej jakby było od razu skrzynia. Otworzyć się? Tak, otwiera się. Bardzo dobrze. O, tak, są od razu trzy skrzynie. Dobra. Bierzemy, co nam tam dają. Pusta butelka. Elegancko. Rdzeń, zapieczętowana runa. No i tutaj okruchy. Może być. Bardzo jestem zadowolony z pustej butelki. Przyda się. I słuchajcie, z tego co pamiętam, całkiem za niedługo będzie kolejny boss, a nawet dwóch bossów chyba naraz. Także spróbuję. Jak się nie uda, to najwyżej zakończę odcinek i spróbuję w kolejnym. No mam nadzieję, że zabiję ich za pierwszym razem. Tutaj podładuję sobie jeszcze tych eliksirów. Ile w ogóle mam doświadczenia? Wiecie co, ja tutaj sobie to przełożę. Może dam sobie jeszcze w wiarę 2 punkty.
I idziemy. Idziemy do przodu. No dobra, załatwię cię. Sam tego chciałeś. Kurczę, no troszeczkę życia mu zostało tylko. Myślałem, że na jeden strzał był. A tu nie. I po co ci to było? Idziemy, tam z przodu jest portal. To już jest w sumie ostatnia prosta do ostatniego bossa. Jeszcze odwiedzimy cytadelę. Dobra.
Open your eyes, Harkon.
Posłuchajmy, co nam tutaj mają do powiedzenia.
You came here to die at the hands of a god. Why fight me? There is much I can teach you. I can show you eternity. Your first battle was an initiation. The first lord I sent upon you was not expecting you to be his match.
Tutaj widać naszego pierwszego bossa. No i mamy statystyki. Pierwszy strażnik zabity za pomocą nieposłuszeństwo. Liczba prób i czas. No niecałe 2 minuty.
Where are you? Show yourself!
Later, you faced this one on the battlefield.
4 minuty.
You fight the Rhogar because you perceive them
Jeszcze jakieś skarby nam wypadają.
You fail to see their true nature, their true purpose, their true magnificence.
Efekt. No, jakiś hełm.
I didn't come here to talk.
You also defeated this lord and his minions.
Też 2 minuty.
Look upon yourself, Harkon. You are an
Kolejna część zestawu efekt na pierśnik tym razem.
pariah. You've been imprisoned, branded, forgotten. You are more like the Rhogar than you would admit. I feel your anger, You lashed out, you brutalized and slaughtered. You are Rhogar. You have no place in this world.
Face me!
You have fended off all the Lord's attacks. Most impressive. The Rhogar are no monsters.
No to najdłuższa moja walka do tej pory była z drugim lordem.
They are man's creation, the sons of men. They are born out of your anger, your fear,
A może by się wypadało ubrać w ten efekt? Co to w ogóle jest? No, jakby tak to wszystko ubrał, to coś czuję, że wcale by to dużo nie ważyło. Moje buty ile ważą? 3,25. Mają 26 obrony. A efekt 3,50.
your shame. These are not demons, Harkon. They are mirrors,
Nie, może ja spróbuję do tych dwóch bossów teraz, którzy będą, pójść jeszcze w tej zbroi.
reflecting mankind back to itself.
Najwyżej jak się nie uda, to się ubiorę inaczej. A na pewno po zabiciu ich przebiorę się w ten efekt.
You have done battle with every creature that crossed your path.
Zobaczymy, co to będzie.
You even slayed the last lord, leading the offensive on your citadel. Antanas says he will remove evil from humanity. These are the words of a child. How do you separate day from night? Or life from death?
Ciekawe, jak się gra na NG+, czy tutaj wypada jakiś lepszy zestaw.
Good cannot exist without evil.
You twist words to mean what you want them to mean.
And then you brought the battle to my door when you defeated my guardian. Your savagery feeds this war. Antanas has destroyed universal balance, and so he has created chaos.
Dobra, już mogłaby się skończyć tutaj ta pogawędka.
By trying to put an end to what he calls evil, he has brought the Rhogar forth. Don't you see? With every battle, the Rhogar becomes stronger.
Nie ma czasu, panowie, śpieszy mi się.
This war will lead only to your own death and destruction. I wonder if that's not what you truly desire. Antanas has interfered in a realm he can't possibly Understand. And he will destroy you all if he is not stopped.
I'll never surrender.
Your true enemy is Antanas. He fears what he does not understand, what he cannot control. He looks at men like you with all of your passions and fears, hopes and dreams, and sees you as flawed and broken, sinners in need of salvation.
No i dobra, to był ostatni, co teraz?
He is full of hatred when he should be full of love. He believes he can rule with godlike power, but he is as flawed as any mortal. Why do you serve a man that hates you? A man that would see you rot in a dungeon for all of your days. The world is in flames, Harkon. Antanas cannot save it. No man can. Only a god can. Antanas' pride and destructive nature has brought me forth back into the world. You need me, All of humanity needs me now.
Co to jest, jakiś portal?
Let me help you.
Nie, to Antanas.
Look at Antanas. See him for what he is.
Czegoś się napił i w coś się pewnie
Don't let him destroy you. You drink blood from your enemies.
zamienił.
You drank it.
No tak, oczywiście.
You are like them now. I will show you a way out. I will give you a gift, and with this gift, you can give me the soul of Antanas. With this gift, you can restore balance and peace. The choice is yours, Harkon.
Runa Adyra, co to jest? Kurde, dobre. Później sobie w coś w nią włożę.
Kaslo, is it really you? Hello, Harkon. What's the meaning of Are you Adyr?
No, Harkyn. I'm not a god, but I'm not the man you think I am either.
Then tell me who you are.
The universe requires balance. I am the guardian of that balance. I do not serve Antanas or Adyr. I am the true judge.
You brought me into this fight to create more violence and chaos. Why?
Your capacity for barbarism is equal to that of the Rhogar Lords. Before you, Antanas' army was hopelessly outmatched. The Rhogar Lords would have destroyed them with little effort. Then this world would have fallen into utter chaos.
Where is Adyr? Why didn't he fight?
Thousands of years ago, Adyr did come to the battlefield, and that is where we defeated him. He has learned his lesson. There is more than one way to win a war. Adyr did not raise his sword against you, but he did offer you a choice.
So I'm to be the pawn of an insane judge descendant, or an insane god. Who am I to believe? A man or a god? That is the riddle.
Who do you believe?
What is this rune Adyr gave me?
I never imagined a rune like this could exist. It holds a tremendous power, and only its holder can decide how to use it.
What happens now?
That, Harkyn, is up to you. Return to the Citadel. See Antanas. Then you will know what to do. This is where we say goodbye, Harkyn. I can no longer be your guide. Consider this, Harkyn. You have fallen into darkness and despair and risen to redemption. You know that even flawed and broken men and women can redeem themselves. Look inside yourself, Harkyn. Ask for guidance there. The balance of the world is in your hands now.
No i tak, w sumie mógłbym tutaj zakończyć ten odcinek, ale spróbuję zawalczyć z tymi dwoma bossami, którzy teraz będą. Jak się nie uda, spróbujemy w następnym odcinku. Ale trzeba być dobrej myśli. Mam teraz porządny młot. Tej runy nie zdążyłem wsadzić, ale... Gdzie to nas przenosi?
Dobra, nie, muszę sprawdzić, gdzie ten portal nas przenosi. O, jak fajnie. Wiecie co, to ja przejdę to i chyba następny odcinek zacznę od walki z tymi bliźniakami. O kurde. Ale mnie cisną. Dobra. Tamtego ziomeczka muszę pokonać, bo on mnie troszeczkę za bardzo ostrzeliwuje. O. O ty kurde. Serio? <laughs> Kurde. Załatwili mnie. Nie, no teraz to im nie daruję. Już jest po was, panowie. Coś czuję, że tu będą fajne skarby. Teraz wiem, jak to zrobię. Jeszcze jeden strzał. Bardzo dobrze. I kto tu teraz jest górą? Tylko że mamy jeszcze tego gościa do załatwienia. Dobra. Nie ma problemu. Okruch odporności na ogień. Jeden z głowy.
Najgorsze jest to, że tu będzie coraz ciężej. Kto nas czeka teraz? No niby nie tak źle, ale... Dobra. Tego trzeba trafić. Jeszcze raz. Już kurde. Walka z rycerzami. To tak trochę... W tej cytadeli właśnie ci, którzy byli z nami, teraz będą przeciwko nam. Dobra. Trzeba rękawicy użyć. A na ciebie mam coś specjalnego. Co ty powiesz na to? Okruch magii. Bardzo dobrze, 6 mam. No i ostatnia runda. Może ja sobie tą magię załaduję. Nie byłby głupi pomysł. Tą jedną ampułkę. Butelkę znaczy się. O cię grom. Chyba nie tak to miało być. Dobra. Ucieczka to najlepsze, co może teraz być. Ojejku, jejku. Dlaczego to życie jest takie trudne w tej grze? Dobra. Jest szansa. Bardzo duża szansa. Jest, udało się. Podleczę się tylko tutaj.
I poproszę nagrodę. Oby było warto. No, kurde, nie mogę podnieść. Było warto, było warto. No i dobra, wiecie co? Ja tutaj tak, rozłożę sobie ten punkt. Atrybutów. To jest tutaj. Atrybutów i zaklęć. O, zaklęć mam dwa. Bardzo dobrze. Czyli tak, tutaj sobie damy na... A jeszcze na wiarę. A tutaj tą modlitwę podciągniemy. O, i mamy dwie te umiejętności na maksa. I słuchajcie, kończę w tym odcinku. Wystarczy. Ta walka z kolejnymi bossami to już by było chyba za dużo. Także dzięki za oglądanie i zapraszam do następnego odcinka, kto wie, może już ostatniego. Zobaczymy, jak nam pójdzie. Na razie trzymajcie się, pa.